Dzień dobry. Dzień dobry. Witamy w mojej wsi Ozierany Małe, gmina Krynki, w agroturystyce pod rzeźbami, w jednej z części, która się nazywa Eden. Jak widzicie Państwo, klimat mamy tutaj taki, jak było za cara, sanacji i demokracji. Wszystko tu jest prawdziwe, dużo energii, pozytywnej energii. W tym domu niegdyś mieszkała pewna starsza pani, która była z szeptuszką, miała na imię Olga. To są te, w jakimś sensie pamiątki po niej. Każdy, kto tu przyjeżdża, jest zachwycony, wypoczęty, czuje pozytywną energię. Przed nami rozpościera się, proszę Państwa, piękny widok, znaczy piękny widok na Dolinę Świsłoczy, który został nieco zepsuty murem wychodzącym tutaj z tarasu. Ale jak widzicie Państwo, jest to jedyne miejsce, podejrzewam w Polsce, gdzie możemy z tarasu oglądać przedpole rzeki Świsłocz, która jest naturalnym szlakiem wodnym do Grodna, Kłajpedy, Niemna. Także jest to miejsce, jak widzicie Państwo, takie uduchowione, spokojne, bezpieczne. Wioska ludzi szczęśliwych, bo już niemal cała umarła. Ja tu jestem od trzech tygodni sołtysem, a za tydzień będę żołnierzem, bo idę na przeszkolenie. Na pierwszej linii frontu znajdujemy się, chociaż frontu tutaj nie widać za bardzo, dlatego trzeba być przygotowanym na każdy scenariusz.
Frontu nie widać, ale mur widać.
Mur widać, mur, który zaczyna się na wysokości naszej, na naszej agroturystyki. Rzeka ucieka, ucieka w głąb. Ta granica została wytyczona dwudziestego piątego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku w ramach tak zwanego prostowania granicy. Tak naprawdę to wtedy miało to być po rzece, także nawet dzisiaj możemy mieć pewne pretensje, a nawet roszczenia terytorialne, bo tak naprawdę ta granica powinna być w głąb. No ale wiadomo, minęły lata, wszystko już jest nienaruszalne, także jak widzicie Państwo, mamy to, co mamy, trzeba się cieszyć z tego, co tutaj jest. Złota polska jesień, ludzi co prawda już tutaj nie ma, ale może za to mamy tutaj gwiaździste niebo nad nami, jedno z piękniejszych pewnie na świecie, także serdecznie zapraszam, bo takich miejsc tak już nie ma. Dawna Grodzieńszczyzna do trzydziestego dziewiątego roku, zioła, mamy tu sześćdziesiąt rodzajów ziół, tutaj była kiedyś karczma do tysiąc dziewięćset piętnastego roku, czyli do bieżeństwa słynnego, kiedy to tutejsi mieszkańcy wyjechali w głąb Rosji, tak jak Ukraińcy uciekali do Polski, tak my kiedyś uciekaliśmy w głąb Rosji. No ale to są stare dzieje, o których mało kto w tej chwili wie, ale warto o tym poczytać, między innymi w książce pod tytułem Bieżeństwo pani Prymaki, która poświęciła na to naprawdę dużo czasu i stworzyła coś wyjątkowego, lokalnego, coś, co może naprawdę zafascynować nawet na najbardziej, e, największych koneserów.
Tutaj mamy rzeźby, o których już dawno wspominaliśmy, rzeźby, które zagrały w filmie, w filmie Kruk, Szepty słychać po zmroku, Kruk dwa, Czarny Woron nie odpuszcza. Mamy tutaj artefakty, jak Państwo tutaj widzicie. Tutaj był również kręcony film z Jerzym Trelą w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku, Prorok Ilia. Tutejsi niektórzy mieszkańcy nawet byli apostołami u słynnego proroka Ilii z Grzybowszczyzny, czy jak ktoś woli, z Wierszalina. Także wszędzie, gdzie dotykamy, dotykamy historii, dotykamy, dotykamy magii. Mamy tutaj szalwarkową drogę wybudowaną kosztem naszych dziadków i pradziadków, którzy musieli kamienie zebrać, każdy musiał wybrukować to i, i to przetrwało do dziś. Teraz jest coraz gorzej z tym, jak widzicie Państwo, ciężkie samochody zrobiły swoje. No ale cóż, trzeba żyć. Mamy tutaj też świętą roślinę, która nazywa się topinambur, święta bulwa, pochodząca z Ameryki Północnej. W Europie jest od tysiąc sześćset czternastego roku, kiedy to francuscy koloniści z dzisiejszego Quebecu, będąc bardzo głodnymi, myśleli, jak tu się najeść. Jeden na drugiego patrzył. O kurde, mówi, chyba jego zjemy. No ale wiadomo, zjeść brata trochę nie wypada. No i pojawili się Indianie. No mówią, to Indian zjemy. Ale ci Indianie byli na tyle zaradni i przedsiębiorczy, że przynieśli bulwy. Oni nie tylko te bulwy zjedli, ugotowali, ale napędzili bimbru i ten bimber tak na nich zadziałał, że wzięli do niewoli tych Indian, przywieźli to okrętami do Francji. Francuski król Ludwik trzynasty, a może czternasty, spożytkował to i wydał zarządzenie, że to mają uprawiać w całej Francji. Również ta bulwa trafiła do Watykanu, do papieża Pawła piątego. Ten wydał edykt, który nakazywał uprawianie bulwy w całym chrześcijańskim świecie, bo ta bulwa miała zlikwidować głód. Głód, który był wszechobecny, głód, który kosił setkami mieszkańców, no ale niestety, jak ktoś coś każe, to zawsze znajdą się tacy, którzy nie będą jedli. Jedli tylko panowie, dlatego po sto lat żyli, nie mieli cukrzycy, nie mieli demencji, nie mieli raka jelita grubego. Ta, ta wspaniała roślina została zapomniana wraz z zagładą lokalnych ziemian. I jemy bulwę, a bulwa, znaczy bulwę, ziemniaki jemy, na którą się mówi też bulwa, a to są ziemniaki, a ziemniaki mają skrobie, a skrobia to cukrzyca, czyli choroba dobrobytu. Choroba dobrobytu, jak wiemy, <laughs> kosi również dość szeroko społeczeństwo, no ale na coś trzeba umrzeć. Generalnie polecam topinambur biały, czyli albik, i czerwony rubik, francuski. Także to jest kraina topinambur.
Panie Leszku, to ja nie wiem, czy ja dobrze zrozumiałem. Czyli tak, turyści będą mogli popatrzeć na mur, odpocząć, ale też tego to...
Tak. Nakopać topinamburu. Topinambur jest do dyspozycji turystów za darmo, ile chcą. A nawet mam tutaj e, takie historyczne ciągniki, jak na przykład e, e, Ursus C trzysta sześćdziesiąt, który można się przejechać, pozbierać, poczuć tą e, dawną energię, tą, tą, tą naszą dziadków i pradziadków.
Historię. Mam również ciągnik Władimirec, którego konstrukcja sięga lat dwudziestych, chłodzony powietrzem. Niektórzy nazywają to zemstą Stalina, ale to wszystko jeździ. Tutaj wszystko jeździ, wszystko po prostu służy ludziom. Ludzie żyją długo, zdrowo i szczęśliwie. Także zapraszam do Ozieran Małych, które są niesamowite. Tutaj mamy, jak już mówiłem, Eden, tam mamy raj. Wchodzimy do Eden.
A możemy pokazać, jak, jak wygląda?
Tak, bardzo proszę, bardzo proszę, Eden.
Tak wygląda agroturystyka u pana Leszka w Ozieranach Małych.
To są prace naszej babki, która to robiła, już nie żyje, miała jak widać talent, co prawda była niepiśmienna, ale talent i inteligencję ma się w genach. Proszę dalej zobaczyć, to, to są prace mojej szwagierki, jak widać są bardzo ciekawe, tego jest dużo, dużo więcej. Tutaj mamy kominek, to była kiedyś dawna kuchnia. Tutaj ta, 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 ten dom ma ponad siedemdziesiąt lat, myśmy ją pali cieplutko, jak ktoś lubi.
Kominek się pali, proszę państwa. Cieplutko.
Mamy tutaj taką starą, zabytkową, stary zabytkowy kufer. To jest kufer, który sięga historią do roku tysiąc dziewięćset piętnastego, kiedy tutaj przyszli Prusacy i tutejsi e, e, mieszkańcy przejęli to, bo to zostało porzucone. Kufer jest sprawny, trzymamy w nim różne rzeczy. To były kiedyś takie kufry po, posażne, ale ten kufr, kufer jest wyjątkowy, bo on ma po prostu okucia. To poczta niemiecka coś takiego miała. Także to jest, są tutaj również e, e, prace, e, a właściwie takie e, chodniczki, które również robili tutejsi mieszkańcy. Mamy tutaj koszyki, mamy, mamy dużo, dużo fajnych rzeczy. Mamy kubki, które robi moja córka, utalentowana artystycznie, jak widzicie Państwo, agroturystyk.
O, kubki Ozierany Małe.
Tak, tak, tutaj nawiązanie do tego muru, do tej chaty, do, do, do produktów, a mamy tutaj różne produkty, mamy sześćdziesiąt rodzajów ziół, bardzo ciekawych. Mamy również tutaj na przykład owoce dzikie, tarnina, czeremcha. Wszystko to czyni, że jesteśmy zdrowi, że nie chodzimy do lekarza, że jesteśmy szczęśliwi. Także nie trzeba dużo.
Mak- makatki jeszcze widzę, panie Leszku.
Tak, tak, oczywiście. To kiedyś było tak popularne, tak, tak e, e, częste w domach, bo każdy chciał szczęśliwie żyć. A żeby szczęśliwie żyć, muszą być piękne słowa. Jak my widzimy, piękne słowa są, tylko trzeba jeszcze tutaj przyjechać. Także zapraszam serdecznie. E, Oaza spokoju, całoroczny. Tutaj proszę popatrzeć, tutaj kolejne są jakieś takie wyszywanki mojej akurat szwagierki. Nie ma jej w tej chwili, może będzie okazja. Zapraszam również na górę. Tutaj też jest spokój, intymnie, spokojnie, ciepło przede wszystkim. Proszę bardzo, stare radio jeszcze mojego teścia, który słuchał namiętnie różnych programów. Proszę bardzo, tutaj też są bardzo ciekawe rzeczy, widoki. O, bardzo proszę, podgrze- podgrzewana podłoga. Wszystko jest takie naturalne, prawdziwe.
Teren.
Bar- bardzo ciepło jest.
Tak, i proszę tu jeszcze zajrzeć, tu telewi- pierwszy telewizor we wsi, no tylko tyle z niego zostało, bo mój teściu się kiedyś zdenerwował i stwierdził, że telewizja kłamie, tylko tyle zostało. Ale to było w latach e, siedemdziesiątych, może i miał rację.
A pani Leszku, dużo osób mówi, że telewizja...
<laughs> Telewizja kłamie. Także bardzo zapraszam serdecznie. Mamy tutaj Wzgórze Miłości, mamy tutaj cmentarz stelitowy, mamy wioskę, której już nie ma, czyli Jamasze z wiązem, który ma dwieście lat. Piękne widoki, dużo, dużo historii. Mamy galerię zdjęć, bardzo ciekawych zdjęć, które mogę też pokazać, udostępnić. Niektórzy mogą odnaleźć swoich przodków, bo z tej wsi, która liczyła dwieście osób, wszyscy prawie wyjechali za, do innych miast, do Gdańska, do Wrocławia, do Łodzi, do Kołobrzegu nawet. Także te stare zdjęcia mam, dokumenty mam, których inni nie mają. Po prostu ocaliłem je od zniszczenia, zapomnienia. Także wioska Ozierany przed wojną pisana była trochę po polsku Jeziorany, chociaż od oziera, czyli od rosyjskiej nazwy jezioro. Jeziora były tutaj, ponieważ co roku rokrocznie wylewała rzeka. Rzeka wylewała, ona podchodziła aż pod te, pod te domy. Wtedy rolnicy brali takie oszczepy i polowali na szczupaki. Biała ryba była tak powszechna, tak popularna, z bimbrem, z baraniną, z kaszą gryczaną. Bo ziemia słaba, jakoś trzeba było żyć. I tutaj ludzie żyli. Rodziny liczyły po pięć, po siedem osób, a teraz ostatnie dziecko urodziło się tutaj w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku. Była to moja żona. Od tamtej pory już nikt się więcej tutaj nie urodził. Smutne, ale prawdziwe.
To trzeba zobaczyć na własne oczy. Zapraszamy bardzo gorąco do Ozieran Małych, do pana Leszka, do agroturystyki.
Eden i raj pod rzeźbami.
Tak, czyli można zabrać też znajomych i będziecie mieli takie wczasy, których powrót, powrót do przeszłości.
Tak. Powrót w czasie. Powrót w czasie, bo to jest powrót w czasie. Do... Tak, smaki dzieciństwa, mamy specjały, mamy kiszony topinambur, mamy miody od pięciu pokoleń, bo jestem pszczelarzem.
Zapraszamy.
Moi e, przodkowie w Puszczy Kurpiowskiej mieli barcie. Mój przodek, praszczur, że tak powiem, Stanisław Skrocki, nawet stworzył kodeks bartny w Now- Nowogrodzie, nawet on ocalał. To jest dłuższa historia. Pszczoły tam nigdy nie, nie tam pszczoły umierały, nigdy się nie było, że zdychały, umierały. Ten szacunek do pszczół przetrwał do dziś, bo pszczoły to istoty boskie, jak tam twierdzono. Nawet jest takie określenie, że e, e, słowotok, czyli nawiązanie do, do, do miodu, miód, e, czyli balsam na nasze usta, na nasze, e, e, na nasze serca. Także miód jest tutaj powszechny, to jest wieś bartniczo-pszczelarska, praktycznie każdy miał swoje pszczoły, ja mam zdjęcia. Następnym razem, jak pan tutaj do mnie przyjedzie, to ja taką galerię pokażę. Mam również e, e, Skansen. O, pojechał właśnie poeta. Szkoda, bo ten człowiek też ma fajną historię, piękne wiersze pi- pisze, także przyroda, zioła, tak, zioła, tak, tak.
Piękna przyroda, piękna historia, piękne kulinaria, piękna agroturystyka. Zapraszamy bardzo gorąco.
Nie ma nigdzie nic tak fajnego jak tutaj. Bądź przyjeżdżajcie, promocje są, my jesteśmy ludźmi otwartymi, kochamy ludzi, kochamy gości, także przyjeżdżajcie, cieszcie się, bo tego już gdzie indziej nie ma.